Cześć, jestem CyDi, a to nowa seria na moim kanale, a będzie to seria z RPGa o nazwie Jade Empire. Jest to gra, jak tutaj widzicie, od studia BioWare. Studia bardzo znanego z RPGów, ponieważ jest ono twórcą m.in. Mass Effecta, czy jednej z najpopularniejszych gier właśnie tych nowszych, a także tych starszych RPGów, które są już klasyką, m.in. Neverwintery, Neverwinter Nights oraz też Baldur's Gate'y, które są znanymi grami. Oczywiście był też Dragon Age, no naprawdę sporo gier oni stworzyli. Chyba same RPG praktycznie. No ale tak, jest to seria z gry Jade Empire, tak więc myślę, że możemy zaczynać nową grę. Myślę, że nie ma co więcej opowiadać. Jeszcze może powiem, że w grę już grałem, przeszedłem grę kiedyś, zaraz wam powiem kiedy, bo gramy w CD Action. 169 numer, wrzesień 2009, więc akurat 3 lata temu w nią grałem, bo grałem od razu po tym, jak ją dostałem. I bawiłem się w niej niesamowicie. Zobaczymy, czy teraz tak jakby wspomnienia powrócą. Tak więc na początek mamy wybór postaci. Postaci mamy bodajże 6 albo 8. I mają one różne tryby. Magia, zrównoważenie, szybkość i siła. Co by wybrać? Jest pytanie. Może jakiegoś wojownika. Pamiętam, że wcześniej grałem typem szybkim. To teraz jakiegoś wojownika. Okej, to jest jedyny wojownik. A tutaj są style. Ogólnie ze stylami to jest naprawdę motyw, który mi się bardzo w tej grze podobał. Bo każdy styl to oddzielna walka, co wam zaraz pokażę, jak już będziemy w grze. Okej, będziemy grać tym bohaterem. Tak więc akceptujemy. Tygrys Shen. Zmieńmy sobie nazwę. Wściekły Fuhan, nie. Xiangyu, Złote Słońce, nie. Roztrzaskiwacz Cichen, Cian. Dobra. Te chińskie nazwy są dziwne, a no ale niech będzie. Tu nie będę nic zmieniał, niech będzie domyślne. Bo skoro gra tak nam mówi, to myślę, że mówi nam dobrze i mądrze. Lepiej niż ja sam bym na pewno to ustawił. No ale okej. Gra się ładuje, zaczynamy. Zaczynamy tutaj na arenie, tocząc tak jakby treningową walkę z naszym znajomym, czy tam innym uczniem. Mieszam się, dawno nie nagrywałem. Z innym uczniem.
I swear, one of these days I'll find a way around your guard.
I też zastanawiam się, czy być w tej grze dobrym, czy bardziej złym, bo właśnie w grze tak jak na przykład w Fable mamy typ dobra i typ zła. Tryb dobra, tryb zła, nie wiem jak to nazwać. Możemy być dobrzy albo źli. A ja myślę, że tym razem będę złą postacią. Wcześniej jak grałem, byłem dobry, tak więc taka odmiana może być. Tak więc jakoś go pojedźmy czy coś.
Wątpię. W czasie walki poruszasz się niczym krowa.
You've lost none of your acid wit, I see. Maybe you'd like to back that up. What say one more bout before Master Li steals you away?
Ogólnie też napiszcie mi, w jaki sposób mam prowadzić dialogi, czy mam komentować daną opcję, czy po prostu ją wypowiadać. To już od was zależy, mi to bez różnicy i dodam też, że grę będę nagrywał tak jakby na żywo, nagrywam, wrzucam, a nie tak jak na inne serie, nie tak jak inne serie, które wrzucam na zapas. Nagrywam na zapas, to będę po prostu nagrywał i od razu wrzucał. Ale okej, rzadko przegrywam, przyjacielu.
Let us begin.
No i teraz będzie taki samouczek, który nauczy nas walki w grze. Tak więc na początek jest nauka, jak uderzać przeciwnika, a robimy to lewym przyciskiem myszki. Teraz zapewne będziemy się uczyli bronić. Aha, spacją się bronimy, tak? No chodź tu. Okej. Teraz zapewne będzie nauka mocnych ataków. Aha, teraz jest nauka leczenia. Tak, shiftem się leczymy. To też jest rzecz, która mi się bardzo podobała w grze. Bo w każdej chwili możemy się leczyć, jak tylko mamy swoje chi, czyli odpowiednik jakby many naszej, znanej z innych gier. Okej, teraz mamy naukę potężnych ataków, które robimy prawym przyciskiem myszy. I wyglądają one w ten sposób. Ciekawi mnie, czy teraz mogę zmienić styl walki. Nie, nie mogę. A szkoda. Pokazałbym wam od razu drugi styl. Aha, okej, już mamy go pokonać, tak więc udało się zmienić styl i to jest styl jakiś wodny, tak? Magia wody czy coś takiego, walka wody. Ogólnie tych stylów jest sporo. A tak, ten styl pozwala go ogłuszyć, jakby spowolnić. Okej, nasz mocny atak, teraz się obrońmy. Aha, to przebija się przez tarczę. To się wyleczmy. Podejdź no. Podejdź, kolego. No, dawaj, dawaj. Przeskoczmy go i teraz go rozwalmy, okej. Zaraz będziemy musieli iść porozmawiać z mistrzem.
Did you see? Master Li was watching. He may not show it, but he clearly takes pride in watching his students practice. I learn something every time we meet, proving that loss sometimes is the best teacher. Thank the heavens the bruises are worth it.
Dzięki ci za walkę. Każdy siniak świadczy o tym, że nie zrozumiałeś nauk mistrza.
You do not need to be so confrontational. This was merely practice, one of the few times where a loss carries no impact. Master Li told me to pass on that you should speak to him when you have the chance. He said you could take your time, so you need not rush.
Czemu dopiero teraz mi o tym mówisz?
He specifically told me that it was no rush, so I didn't think it would be vital. Besides, who could turn down a chance to practice with you? You have some time to wander the school and talk with other students. Smiling Mountain likely has some of the younger students available if you want to spar. I shall leave you to it. Take care, my friend.
Okej, rozdział pierwszy, nie będę tego za bardzo czytał, wy możecie sobie to przeczytać, zapauzować. Ja nie chcę, tak więc okej, mamy już sterowalną postać, ja sobie zmniejszę trochę czułość. Okej, tak, jest dobrze. Ogólnie też dodam, że niestety gra nie mam ustawionej pełnych opcji graficznych, ponieważ konfigurator w grze mi nie działa. Nie mam pojęcia czemu, po prostu mi nie działa. Okej, tutaj mamy właśnie takie różne stoiska z książkami i tym podobne, gdzie możemy dostawać doświadczenie. Możemy też to przeczytać, jest to związane z fabułą, ale mi się nie chce. Dodam też, że nie będę chciał jakoś się wdawać w misje poboczne i tak dalej, tylko iść główną ścieżką. No ale okej, mamy tutaj naszego mistrza, z którym porozmawiajmy.
Ah, there you are, my student. I watched your bout against Jingwu with great pride. You have gained almost all you can from the practice arena. You are my best pupil, though you came to me an orphan. I have tried to prepare you for the responsibility your skills will bring. Have you given thought to your future?
Nie mogę się już doczekać, kiedy opuszczę tę wiochę. Moim przeznaczeniem jest wielkość.
Your lessons are complete. Remember these basic skills and keep them at heart. But also remember the classes are not a true measure of ability. Always be ready to learn. I recall that, as a child, you fell and bruised your arm. I comforted you, saying that small pains are part of learning, but not every setback imparts wisdom. You must be careful. Sometimes all you learn in defeat is that you have been defeated. This world is out of balance. Spirits grow restless, and you have a role to play that I have kept secret.
Okej. Jestem pewny, że powód był słuszny, mistrzu.
Those who announce their important destiny before they are ready tend to meet unfortunate ends. The wise only seek attention when capable of dealing with it. The people are scared. I do not have all the answers, but I know you will become very important to the fates of many. You will be called to face a great evil.
Master! Master Li!
What is this interruption? This had better be important. There is much to say.
Master! Nijo came to warn me. He saw a boat from the Outlook past the fields. Strange outlaws. They fired something at him, and Kiamin was injured.
Where is she now?
Still outside the village by the Outlook. Nijo couldn't carry her. Please come, Master Li. The bandits are not at the village yet, but they could arrive at any time.
We will have to continue our discussion later, my student. It appears we have more pressing matters.
Okej, będę z nimi walczyć, pozwól mi iść ze sobą.
You will have your chance to fight soon enough. Go to Gujin, the weapon master. He has a weapon for you, and you will have need of it before long. On your way, make certain Dawnstar is aware of the danger. Her skills have always complemented yours, so take her with you. Prepare yourself for a potential attack while I tend to my fallen student. I will return as soon as I can. We will continue our discussion when the threat is over.
Okej, tak więc zrobię, jak mówisz.
Good. The time comes when you will know all you need to. For now, keep the basics at heart.
Okej, tak więc dowiedzieliśmy się, że wioska została zaatakowana przez bandytów. No i będziemy musieli ją ochronić. Na razie idziemy do jakiegoś Guyana, Guijina, nie wiem, jak to się czyta. Ogólnie nazwy w tej grze są dość trudne. No ale idziemy uratować tą wioskę. I miejmy nadzieję, że on będzie gdzieś tutaj. Tak, jesteś tu? Bodajże właśnie tutaj będzie taka rozmowa dwóch postaci, tak. Tak więc posłuchajmy sobie.
What's the matter, Dawnstar? Are you scared that Master Li might find out?
There is talk of approaching bandits, and you bother me with unsubtle advances. How very like you, Gao. No doubt a tactic learned from your criminal father.
His name is Gao the Greater, and he built a fortune out of some ragged thieves and slave traders. If my charm can't lift your spirit, I'll buy the ground from under you.
Flaunting your father's undeserved wealth does not impress me, Gao. It only serves to push me further away.
Witaj, Gwiazdo Zaranna, mam nadzieję, że przeszkadzam.
You step beyond your station. She and I are discussing her future.
Thank you, Gao, but I'll pick my own poison. Now leave, and if you'd be so kind, stay downwind.
I won't forget this, Dawnstar. You show great disrespect. You as well. You will not take all the glory if there is an attack. We are not through.
Oh, he is Gao the Lesser in all respects. I thought Master Li allowed him to stay so that the influence of the father could be countered, but Gao never learns. He acts like he's above Master Li's teachings. Such are the conceits of wealth, I suppose. I appreciate that you arrived when you did.
Czego chciał Gao?
What does Gao the Lesser ever want? He's convinced that he can buy everything, and that includes people. He's a spoiled little man. I'd rather not dwell on him. Let's not increase his influence by talking about him after he's gone. What is it you wish?
Wiesz o bandytach.
Yes, he said you were coming. He just passed here with C. Pat on his way to help Kia Min. It's strange that simple bandits would launch such a raid. Master Li was concerned that this would interrupt your training. His respect for your potential is just so absolute. Has he told you any more about your future?
Nie warto snuć domysłów. Niedługo sam powie.
Oh, don't be such a sour fish. I wonder about it all the time. You are filled with such promise. My abilities seem so much darker. I can see into the spiritual, an ability that grants some insight, but it doesn't seem to be useful for anything other than keeping me awake at night. I helped Master Li discover the unrest that shapes your future, but I see only problems, while you are destined to find solutions. I envy you for that.
I bardzo dobrze. Jestem przeznaczony do wielkości.
Do not distance yourself too much from the rest of us. What does Master Li say? That you should keep the basics close to heart? Let's go get your weapon from Gujin's workshop. It shouldn't be too hard to fend off simple bandits. They're foolish to attempt such an attack.
Do widzenia. Albo nie, czekajcie. Chodźmy razem. Przyda mi się twoje towarzystwo.
Of course. Good company.
Okej, tak więc zdobyliśmy towarzyszkę. Co jest bardzo dobrą opcją w tej grze, bo no, dzięki temu walka jest dużo łatwiejsza, jeśli ktoś jest z nami, ale tutaj myślę, że skończymy ten odcinek. Jak się zapisuje grę. Wczytaj, zapisz. Tak więc zapisujemy sobie grę. I tu skończymy też odcinek. Jeszcze na koniec dodam, żebyście się nie przejmowali grafiką w tej grze, bo ona nie jest tu ważna. Naprawdę nie jest tu ważna, a dodatkowo jest to gra z 2005 roku. W 2005 roku właśnie wyszła na Xboxa, a w 2007 wyszła jej edycja specjalna na PC-ty. Ale jak już mówiłem, to jest koniec tego odcinka, tak więc cześć.